Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witajcie. Przyjechała do nas nasza kochana Magdalena.
Na śniadanie.
<laughs> Tak.
<laughs> I jemy wspólnie śniadanie.
Śniadanie robiła żona.
Dzisiaj dziewczyny mają nagranie jak zwykle, a pies tutaj mnie szturcha tak cały czas głową, tak? Żebym mu coś dał. Ale już jest zakaz dawania jedzonka.
Już jest zakaz do
Patrz, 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 jak on się cieszy, że coś dostanie. Co?
Nie.
<laughs>
Wie do kogo podchodzić, bo już się zdaje. Nie, nie wolno. Mama nie pozwala.
Kurier idzie. Łap go, kuriera.
Ja nie mogę nagrywać. Nie mogę nagrywać.
Zajęła miejsce.
Jak ja mam nagrywać?
Zajęła.
Poszłam tylko po świeczkę.
Nie, to w ogóle nie można zabrać tego psa stąd.
Poszłam tylko po świeczkę, a teraz tutaj mi ktoś zajął miejsce. Dzień dobry. Co pani tu robi? Co pani tu robi na moim miejscu? Ty cwaniaczku mój.
To jest szampon, czy to było?
To był lodzik.
Pizza. Kawałek pizzy wygląda.
Nie, to jest lodzik, kochanie. <laughs> Tylko ma obcięty tak patyczek ma.
Tylko patyczek ma.
No, co się stało? Proszę bardzo. Co się stało? To nie jest mój dzień. Wszystko mi leci.
A to wszystkie się zbiły?
Wszystkie się zbiły.
A tutaj są całe kilka.
Nic nie jest całe.
Kilka jest całych. A te?
No to jest wszystko do wyrzucenia. No to już jest dno.
Aha, czyli to było na górze, tak? A to tak wyglądało, tak?
Walki zresztą. Tak wyglądało.
Oj. No przykro. Nie martw się.
No co nie martw się, była nowa i miałam dzisiaj ją nagrać. Martwię się, wkurza mnie to.
Kochanie, no. No nie, już nic nie zrobimy, nie ma co się denerwować, no. Ja to posprzątam.
No ja już właśnie, kochani, nagrałam. Mierzymy z wyprzedaży Zara. Będę odsyłać te rzeczy zaraz jak wrócę. Teraz jadę po córkę. Powiem wam tak jakoś smutno. Gadaliśmy z mamą Darka i tak jakoś po prostu... No wiadomo, babcia już od jakiegoś czasu miała problemy zdrowotne i człowiek zdaje sobie z takich rzeczy sprawę. Po prostu jest przykro, wiecie. Zawsze pamiętamy tych dziadków z dzieciństwa, jak się z nimi spędzało czasy, właśnie jak nas wychowywali, jak się nami zajmowali i no i tak się, wiecie, robi po prostu przykro. Cieszę się, że pojechaliśmy jesienią i jeszcze się spotkaliśmy z babcią. Już wtedy była w kiepskim stanie, także tak. No dobrze, że tam z mamą teraz jest rodzina, też nie jest sama. Dzwoniliśmy teraz do niej, żeby ogarnęła sobie sprawę w pracy. Tam na szczęście nie robi jej problemu. Ma od dnia śmierci do dnia pogrzebu ma normalnie płatne, ma normalnie wolne. To też jest ważne, no bo niby przysługuje tam ileś dni, no ale wiecie, żeby wiedziała, na ile może do tej Polski przyjechać, no i pewnie wróci z nami. Jak będziemy my jechać do Holandii, to pewnie wróci z nami.
Kto by chciał mieć taką kawę?
Ja bym chciała taką kawę, a ty byś chciała galaretkę, tak? <laughs> A tata ma sernik Oreo. Ja dzisiaj miałam zamykane naczynka i toksynę botulinową na czoło. Został mi tylko korektor pod oczami, już zmyję w domu. Także już nosek nie jest taki czerwony.
Idziemy do Tigera, bo są super rzeczy na walentynki. I serduszkowe te kubeczki. O, jakie słodkie. Bierzemy koszyk. Dzień dobry. Przyszliśmy, byliśmy w klinice u pani doktor Kochańskiej z żoną.
Tak, właśnie nagrałam już. Jesteśmy w Tigerze.
I przyszliśmy do Tigera, żeby troszkę miłości zaznać. Zobaczcie na tych ścianach. Jakie piękne są. Jaki piesio, zobacz. Zobacz go. Jaki słodki. Wuf, wuf, wuf.
Jest Tigerek serduszkowy kubek.
Tutaj masz u góry.
O, ale ja nie chcę takiego. Ja chcę, żeby był w kształcie serca.
Ale jest w kształcie serca.
Który?
Drugi od góry.
A, ten, dobrze. Ten.
Tak.
Mogę dwa?
Możesz dwa kubeczki. Mamy girlandę i balony. Potrzebuję butlę z helem. Muszę zamówić. To są moje zakupy. Nasze w sumie, bo Karolina też ma makijaż.
Tak. Właśnie w ogóle ja wymyśliłam, żeby jechać do Tigera pod tym kątem, że chciałam przetestować make-up, bo nie widziałam nigdzie, żeby ktoś nagrywał właśnie o make-upie.
Ale nie był tani.
No nie był tani właśnie. Tutaj widziałam, że niektóre rzeczy 40 zł.
Po 25, po 30.
No tak wiecie, tak nie do końca tanio.
Najtańszy nie był. Kupiliśmy wiele rzeczy na walentynki. Tu kubeczki, tu jakiś świąt z córą sobie zrobimy baloniki. Jeszcze kupię butlę z helem. Tu jakieś girlandy.
A i pałeczki właśnie były bardzo ważne,
Kółeczka, <laughs> mówię, cookies, ciasteczka. I pałeczki, bo nie mieliśmy.
bo wyrzucaliśmy nasze pałeczki.
Stare jakieś. I takie jeszcze mazeczki kupiłem.
Co to jest?
No, ale tak wyjąłem wam, żeby wam pokazać, co fajnego możecie kupić i fajnie spędzić czas.
A pokażesz te nasze kubki?
Ale już to zaraz z powrotem chowam. Fajne serduszkowe. I teraz to chowam z powrotem, żeby córa tu za dużo nie widziała.
No tak, bo ty będziesz to dopiero podawał to, tak?
Żeby miała niespodziankę. Tak, tak. Jak będziemy na działce, albo tutaj zobaczymy, gdzie będziemy jeszcze.
No już musimy ruszać. Jesteśmy właśnie po podcaście, po nagraniach.
Chyba. Także myślę, że mimo że temat ciężki, to dobrze nam poszło. Jestem ciekawa, jak przyjmiecie taki inny temat. Jednak cięższy, ale też ludzki. I tak jak powiedzieliśmy w podcaście, na takie tematy też warto rozmawiać, no bo dotyczą nas wszystkich, więc podobało Ci się?
Mi fajnie, troszkę się szczerze powiem wam, że stresowałem tym, jak to wyjdzie, ale koniec końców mówiliśmy chyba z sensem i wyszło całkiem spoko.
Jestem bardzo ciekawa, jak odbierzecie i co będziecie pisać, jak się u Was obchodzi, właśnie, jak się u Was żegna bliskich, jak to u Was wygląda z żałobą, z organizacją wszystkiego. Biorę mikrofony do tego.
Nie, czekaj, czekaj, ja już tylko wyciągnę.
A, bo musisz odłączyć, no to wyłącz. Ja właśnie, ponieważ córka wyszła na chwilę do sąsiadów, wiesz co, właśnie szybką rolkę złożyłam z tego Tigera i będę dogrywała głos i skorzystam, że córki nie ma, a ja nagrywam rolkę za pomocą słuchawek, bo wtedy jest lepszy dźwięk, także...
Będziesz nagrywać głos. Mhm. Słuchawek. A my, moi drodzy, musimy się spakować, bo jutro idziemy na pogrzeb. I musimy spakować wszystkie rzeczy. Zamówiłem też wieniec w kwiaciarni. Tak, wiecie, przez telefon. W sumie nigdzie nie zamawiałem tak.
No, nie było potrzeby.
Zadzwoniłem, gdzie kto zamówił i każdy inaczej zamawiał. Niektórzy rodzinka w innych kwiaciarni, niektórzy w domu pogrzebowym. I już jest też ogarnięta sala. Będzie ponad 60 osób z rodziny.
Na stypie?
Tak. Całkiem sporo. No i upiekłem jeszcze właśnie kurczaka. Była Magda. Zjadła też kurczaczka. <laughs> Wszyscy skorzystali z tego kurczaka oprócz Karoliny. No i teraz właśnie będziemy się jeszcze pakować, bo jutro mamy po live'ie zamiar wyjechać. I mamy 5 godzin drogi ponad.
Tak jest. I zabrać córkę wcześniej ze szkoły i żebyśmy mogli dojechać na czas.
Więc to... I się ogarnąć. Jeszcze musimy dzisiaj, wiecie, wyrzucić śmieci, zmywarka, pranie, spakować się.
Zmywarka. <laughs> Tak jest. Tak.
I jeszcze nadrobić filmy, ja chcę. Więc nie wiem, muszę jeszcze złożyć vlogi, bo nas nie będzie, to ja muszę mieć złożone.
W sensie jakie filmy składać? Ja chcę ogarnąć po nagrywkach, bo jednak tam kilka rzeczy jeszcze wisi, wiesz, jeszcze twoja mama przyjedzie pewnie zwiedzić.
Więc dzisiaj do wieczora będzie praca.
Praca domowo-komputerowa. Tak jest.
Domowo-organizacyjno sprzątająca.
Dobra, idę nagrywać dźwięk.
Więc dziękuję Wam za miłe komentarze i wsparcie i może jak nie subskrybujecie kanału, to zachęcam Was do subskrypcji.
A, już przepraszam.
Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa.